E, już nazbierałem trochę surowców. Znalazłem takie miejsce tutaj. Może wam pokażę tutaj góry. Są. E, tutaj też taki las sproszawy. E, tam na dole jeszcze jest lawa, taki fajny wodospadzik, więc myślałem, że to może być fajne miejsce. Mm, no i postanowiłem, że wbuduję swój dom e, na tej górze. No to zaczniemy może tak. Jeszcze nie mam dokładnie w głowie ułożonego planu, jak to zrobię, yy, więc, yy, więc mogę się trochę motać, ale yy, to nie będzie jakieś straszne, nie wiem, co chwila, więc przeżyjecie jakoś. Yy. Możliwe, że przyspieszę to i, i nawet nie będziecie słyszeć to, czego, co ja teraz mówię, ale, ale nie jestem pewien jeszcze, czy to przyspieszę. Nie wiem, czy będzie mi się chciało się z tym bawić. Mam nadzieję tylko, że zdążę, zanim, yy, ups, zanim noc nastanie. Siedem, dwa, cztery, siedem, osiem. <laughs> Idealnie tutaj. Chociaż później chyba trochę dorobię, bo nie chciałbym, żeby to tak na samym skraju wyszło.
Trochę za dużo. Kurczę, już się noc zbliża. Dzisiaj najwyraźniej tego nie zdążę zrobić. Ale mam łóżko, więc także yy, prześpię się i to będzie chwilę, nawet chyba nie będę robił cięcia. Tak, nie, nie będę robił, tylko tutaj może się tak trochę zakopię taki daszek, żeby mnie tutaj potwory nie zaatakowały. Zapalę światło, łóżko postawię i idę spać. Jakby mnie zaatakowały, to na przykład wezmę sobie siekierkę do ręki. No. Żadnych problemów. Siekierka mi się skończyła, niestety. Będę musiał to ręką rozwalać. Na szczęście dużo mi do rozwalania nie zostało. Dobra, musimy przerobić jeszcze trochę drewna na deski. Nie, tego filmiku na pewno nie będę przyspieszał, ponieważ to nie będzie długo trwało. Ale przy większych budowlach jakichś, to najprawdopodobniej będę to przyspieszał, no bo no bo by za długo odcinki trwały. I tak nie wiem, czy tego nie będę musiał podzielić na dwie połowy, ponieważ mam limit na YouTube, więc no więc chyba będę musiał, ale jeszcze nie wiem. Nie wiem dokładnie, ile on trwa, bo nie włączyłem sobie żadnego stopera ani nic. No ale to tak jak powiedziałem, podzielę najwyżej na dwie części i nie będzie problemu.
Świetnie. Zrobimy sobie taki szpiczasty dach, żeby nie robić takiego płaskiego. Takie płaskie nie są zbyt fajne. Mm, nie wiem, czy z tego nie, to wyszedł dość szpiczasty, więc nie wiem, czy z tego nie zrobię sobie tutaj jakiegoś strychu. Być może. Ale jeszcze nie jestem pewien. Mam jakieś takie sporszawe lagi, ale mam nadzieję, że to wkrótce ustanie. Ups. Skończyło mi się drewno, a nie chce mi się teraz po nie iść, więc zrobię to na razie tym. A potem, jak nie zapomnę, to wymienię to na takie, jak powinno być. Mm, dobra. E, to teraz muszę znaleźć mój craftbook, który gdzieś tutaj postawiłem. Mm, tutaj jest. I zrobić schodki. No bo żeby zrobić fajny taki dach, no to schodki są potrzebne. Starczy mi. Nie wiem, czy mi czterdzieści schodów starczy, ale jak coś to dorobię. Mm. Zrobię sobie tutaj w środku takie rusztowanie z ziemi. O.
A może ja nie będę pokazywał, jak robię ten dach, no bo to za długo trwa. To ja zrobię cięcie i spotkamy się, gdy go skończę. E, już skończyłem dach, jak widać. Ej, mućka, nie pchaj się do kamery. Ym, to może nie wygląda na razie za ładnie, bo nie ma okien w ogóle. Ale ja później poszukam gdzieś, może jakąś pustynię znajdę i zdobędę ten piach. I inne rzeczy tutaj. Poupiększam trochę ten dom, nie wiem. A właśnie, zrobimy ten stolik, co oni mieli. O, tutaj zrobimy. Jak oni to robili? Tak. Tak. O, coś takiego było. Tak. I tak, o, świetnie. Taki tutaj stoliczek. No i już jest pięknie. Dobra, to na tej budowli y, zakończymy ten odcinek. Y, komentujcie, subskrybujcie. Nara.